Gościmy pana Krzysztofa Jaska.
Jestem od razu pana Krzysztofa, panie Rafale. <laughs> Drogi Rafale.
<laughs> Gościmy Krzysztofa Jaska, reprezentującego szefa firmy Kaja Komputer. Wystawiałeś się 2 lata temu i również w tym roku na prezentacjach gospodarczych. Potrafisz porównać te dwa wydarzenia?
No to są pierwsze prezentacje, na których jestem osobiście, więc nie do końca, ale kolega, który u nas się opiekował stoiskiem w poprzednich latach, rzeczywiście przekazał mi informację, że było więcej firm. Odczuwalny jest brak firm ze Sławy, nie widzę w ogóle branży spożywczej. Także pod tym kątem chyba mnie, ale wydaje mi się, że dobrym pomysłem jest połączenie tego z jeszcze inną imprezą, która nam tu fajnie wchodzi w tą przestrzeń pustą i wypełnia ją jakimś życiem.
Właśnie, jest mniej firm niż 2 lata temu. Twoja firma jednak wystawiła się i wtedy, i teraz. Dlaczego? Znaczy, co tobie przyświecało i twojej firmie?
No, mamy pewne motywacje, znaczy czujemy się trochę odpowiedzialni za to, co się dzieje w regionie, nie tylko za stricte prowadzenie działalności biznesowej, także stąd udział w takich imprezach, jakieś tam działania w OPZL-u, no i to jest jeden z powodów. No, nie da się zmierzyć udziału w takiej imprezie jakimiś współczynnikami biznesowymi, nie wiem, zyskiem, zdobyciem kolejnych klientów czy podpisaniem jakichś kontraktów, ale firma jest związana z regionem, a niewątpliwie to jest wydarzenie na skalę naszego regionu dosyć istotne, stąd udział.
Jako przedsiębiorca możesz powiedzieć, że przedsiębiorcy w regionie integrują się, albo że na przykład powiatowe prezentacje gospodarcze to szansa do tego, żeby lokalni przedsiębiorcy się integrowali, a może bardziej OPZL powinien tutaj wśród przedsiębiorców działać, aby ta integracja miała miejsce lub...
No, trzeba by przekroczyć pewną masę krytyczną. U nas OPZL niestety no, chyba jej jeszcze nie przekroczył. Za mało firm się angażuje w takie bieżące działanie tego stowarzyszenia. I to powoduje, że nie doklejają się kolejni. To znaczy chyba nie ma w tym jeszcze takiej siły, żeby ta organizacja zaczęła żyć i rzeczywiście stanowić we Wschowie jakąś wymierną siłę, jakiś, może bardziej chciałem powiedzieć, jakiś twór, który żyje, zaczyna żyć własnym życiem i daje jakąś energię na zewnątrz. No, wydaje mi się, że za mało ludzi w to się zaangażowało w tej chwili. Za mało firm czynnie bierze udział w spotkaniach OPZL-u, nie wnosi tam żadnej inicjatywy i to jest, wydaje mi się, problem, tak. Taki, że nie mamy zintegrowanego środowiska przedsiębiorców we Wschowie.
Są małe grupy, na przykład świetnie integruje się środowisko IT.
Wiem, że
Wiem, doskonale współpracujemy ze sobą wszystkie firmy, które we Wschowie działają, Softus, Protex i my potrafimy współpracować i tu podałbym jako świetny przykład. Natomiast nie wiem, czy pozostałe branże, jest silna branża metalowo-ślusarsko-obróbkowo-metaliczna i tam rzeczywiście byłaby też, wydaje mi się, potrzeba, żeby te firmy zaczęły ze sobą współpracować. Ale nawet nie wiem, czy tak jest.
widziałem Ciebie wczoraj podczas debaty, gdzie <laughs> jedna z części debaty dotyczyła współpracy przedsiębiorców z samorządem, a właściwie jeden z tematów tej debaty. Czy również masz taką uwagę, że tych spotkań z samorządem przedsiębiorcy mają mało?
Znaczy to nie chodzi o ilość, tylko o jakość. Jeśli byłoby tak, że te spotkania są no, stricte mają jakiś temat, tak? Jest jakiś problem do rozwiązania. Ten problem wysuwa albo jedna strona, albo druga, czyli albo samorząd, albo przedsiębiorcy. A mam wrażenie, że na tych spotkaniach nie widać, że to są spotkania, które służą rozwiązaniu jakichś problemów. I nawet można dojść do wniosku, że właściwie to problemów nie ma w tej współpracy, bo nie słychać tam głosów, żebyśmy jako przedsiębiorcy zgłaszali jakieś postulaty, których nie byłyby rozwiązane albo nie można byłoby rozwiązać. Mam wrażenie, że każdy indywidualnie jakoś współpracuje z samorządem i z tego chyba wynika, że nawet może nie ma potrzeby robić takich spotkań zbyt dużo.